Ty się przywitaj.
Yo, w kolejnym odcinku z Super Mario sześćdziesiąt cztery zabijemy Emila.
Morderca!
Nie uciekaj.
Zrobiliśmy pierwsze pięć światów w tej grze. Czyli teraz trzeba iść.
To szóstego.
Yeah.
Już tyle szóstego zrobiliśmy na poprzednim odcinku.
Bo... Czemu ja nie mam własnej kamery?
No bo nie masz pozwolenia.
Ty idź do szóstego świata.
Tylko ja mogę.
Ja idę się przywitać z, wi- z widzami tutaj w moim odcinku Skibidi.
Nie zdążysz.
O. Elevate for eight red coins. Czy chcemy teraz zbierać osiem kasy? W sumie można.
Dobra.
osiem. Zbieramy osiem kasy, zbieramy sto.
Ja ci zaraz... Dobra, to ja idę w tą stronę.
Zapomniałem, że metal jest bardzo ciężki.
Chodź tutaj. Idź tam.
Z- Zamieńmy się stronami.
Nie.
Albo dobra, poczekam, aż mi minie. Zapomniałem, że Metal Mario nie może tak robić.
No.
Metal Luigi tak bardziej. Dobre jest to, że jak ktoś zginie, to nie trzeba resetować poziomu. Tak jak w pewnym innym let's playu, który mieliśmy z Super Mario sześćdziesiąt cztery.
Tak. A co jak wtedy jedna osoba z was zginęła, to od razu koniec? Czy jak było?
No i już ta, ta osoba się nie respiła.
A.
Chyba że się weszło do bonusowego poziomu. Że na przykład tutaj to Metal Cap by się wszedł, to ja bym też był.
Wow, ale pięć F P S-ów!
O!
pięć F P S-ów! trzy F P S-y! sześć!
Tak, bo jesteśmy w dwóch wielkich, różnych miejscach. I te tutaj coiny spróbować zebrać od Dory.
Fa.
To jest jeden z trudniejszych poziomów, jeśli chodzi o coiny.
Znaczy jak się wie, co się robi, to nie jest aż takie ciężkie.
To ba bardzo długo się to wszystko robi.
Tylko trzeba wiedzieć, gdzie są wszystkie. Tylko się długo właśnie robi.
Tutaj jeśli nacisnę dźwignię, to chyba coiny będą w środku. Alright.
Nie będzie gwiazdka, pamiętam.
Ale nie toperze chyba są, czy nie?
A no, to.
Co? O, jest ten. Yeah. My buddy. Kolejny już nie daje coinów.
Wow! Mario moonwalkuje.
No, to oko da się zniszczyć, ale troch, trochę ciężkie to może być.
Wow! Wiem, ale mi się, ale ja nie umiem. Ja już próbowałem i spadłem, ja nie chcę.
No chyba ja mam teraz ten lepszy joystick. Nie mam moonwalku już. O, znów. O nie, nie udało mi się tego triku.
A.
Także myślę, że ta seria będzie krótsza niż,
Rayman trzy.
niż Super Mario sześćdziesiąt cztery multiplayer.
A no to... Bo szybciej nam chyba idzie, bo ja nie pamiętam, jak wtedy ci szło.
No, z tym, z tym, że możemy łapać gwiazdki dwie i być w różnych miejscach, to na pewno szybciej.
Mm. Się nie chcę tych oczek zabijać.
No szku... Tori! Tori! Tori ma! Szkurde, jak ja wtedy za pierwszym razem to zrobiłem?
Miałeś farta ogromnego.
Jak, jakiś ogromny skok musiałem zrobić.
Jakiś zrobiłeś tak w przód. Jakby.
Oh yeah, I'm the best, I'm the best.
Mmm.
Nie łapię tej gwiazdki, bo to byłby błąd kardynalny.
Kardynalny, no. Żółta, czerwona kartka.
Teraz chyba mogę iść z powrotem na, na tą ścieżkę.
Okej, spróbuj. Dobra, nie próbuję z, ty z tymi oczkami. Spadłem.
Jeśli do ciebie przyjdę, to będzie mniej laków. A właśnie, najtrudniejsza rzecz w każdym poziomie to niebieskie coiny. Jeśli ominiemy zbyt dużo, to nie zrobimy stu coinów.
No, trzeba zebrać. Właśnie w tym labiryncie będą.
Tak, także może najlepiej będzie, jeśli we dwóch tam pójdziemy.
No, tylko ja jeszcze czerwone coiny tutaj zbieram.
Ja chyba muszę tą drugą ścieżką iść. Czyli muszę się cofnąć. Ten, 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 ten. Ten, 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 ten.
Trochę kamery nie widzę, o.
Ten, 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 ten. To jest Underground Theme, right?
No, ta. Ale moonwalkuję. No bi! Co to miało być? Mario!
My te joysticki już mamy z piętnaście lat.
No i Xbox... A my gramy na kontrolerach z Xboxa.
szesnaście lat. Dalej działają? Znaczy już nie aż tak dobrze, ale dalej są git.
A nie jak Nintendo Switch, co mamy od dwa tysiące siedemnastego i nie da się nimi grać.
No, Joy-Con Drift. Jak chcesz, to teraz można iść do tej jaskini razem.
Dobra. No ja to później zrobię te coiny czerwone. Tylko poczekaj.
Okej, to poczekam, żebyś ty chwycił te coiny i się uleczył. Bo tam wszędzie trucizna jest.
Trucizn, yy, bo się tam kosiatka zesrał. Dlatego.
Ała. O, to się przyda, zielone.
Ty co zbierz. O!
Jeśli zabijemy tych kretów, to dostaniemy one-up. O, tu jest niebieskie, to poczekam na ciebie. O, o zniszczę tych, żeby one nie przeszkadzali.
U metal for me. Ej, bo zabrałem ci, tutaj leży.
Okej.
Ja...
O, you fuckers.
Coin.
Ała! Zabijam ich wszystkich. Ała! Przestańcie mnie bić.
Tutaj klikam.
Jeśli go dotknę, to zginie. Już idę do ciebie. Dobra, możesz zrobić.
W którą stronę?
A, tutaj chyba... Tak? What the fuck? Gdzie są coiny?
W tą stronę!
O no. Nie, nie wiem, czy to jest możliwe teraz.
No!
Fuck!
Ja zwie, dwa coiny zebrałem.
Ja jeden zabrałem.
Znaczy jeden ja zebrałem, żeby razem dwa.
No, no.
Choć tutaj są jakieś coiny.
Nie wiem, czy to teraz możliwe jest.
O, są jakieś coiny znalazłem.
Wiem, ale nie wiem, czy będzie sto.
To, nie wiem.
To, to były wszystkie coiny.
Jeszcze mamy... Byłeś tam, gdzie są te boldery?
Wszystko, tam chwyciłem coiny już.
Aha. No to ciężko będzie.
No.
Jeszcze mamy parę czerwonych. Najgorsze jest to, że to akurat pod koniec.
W romhackach niebieskie coiny się pokazują przed naciśnięciem dźwigni. I to jest lepsze. Tu właśnie są najgorsze pieniążki, bo nawet nie widać, trzy różne ścieżki są, nie lubię tego.
I tam są jeszcze coiny.
Ile mamy czerwonych?
Oj. Cztery.
Ok, czyli to będzie osiem coinów.
Nie, nie mogę skoku zrobić. Co jest? Co jest? Halo? Tam trzeba. No i nie żyję.
Ok, potrzebujemy... Ała.
Pozabijali mnie. Ja wiem, gdzie jeszcze są coiny. Tylko się utknąłem. Wow, gdzie ja jestem?
Poczekam na nietoperza. On mi da coina jednego, jeśli przeleci.
Utknąłem gdzieś.
Chyba tu jesteś. Tak? Nie. Gdzie ty jesteś? A, ty jesteś tutaj. Dobra, wiem. Oj, nie stójcie pod elewatorem. Ja lubiłem to robić w Conkerze, tak miażdżyło oko. Mm, ale kaszanka to była. Are you here, my brother? Where the fuck are you?
Mm. Mm.
Motherfucker!
Nie wiem. To jest jakaś mapa.
Where the fuck are you?
Obok mapy. Bo, mi, bo ja zginąłem, bo ja, bo ja w labiryncie zginąłem i coś mi zaczęło mnie przez ścianę klipować. I tutaj jestem.
Ja nie mam pojęcia, gdzie jesteś.
Chyba z którejś z tych dziur w ścianie. To było.
Może tu? Bo tam przeciwnik jest. Tutaj nic nie ma. Tutaj dziurę? Dobrze widzę?
No tutaj jest.
Mario!
Mi się wydaje, że tutaj przechodziłeś tędy, czy nie?
Elevator jest utknięty na górze.
A, bo tutaj na górze jest.
No, nie uratuję cię. What?
No.
Chyba że się zgliczujesz jakoś, nie wiem.
Spróbuję.
I don't know.
Akurat na górę mnie przesłało właśnie. O! O! U!
Nie wiem nawet, czy...
Mi się wydaje, że się da, bo jeszcze jest e, ten, te drugie przejście idź.
Hmm.
Nie tam, gdzie ja jestem, tylko te drugie. Tam chyba też powinny być coiny.
Ja muszę wyjść stąd.
No, ale tam są...
Fuck this.
Bo tam są jeszcze coiny. Jedna.
Bo są te dwie dziury, co nie w ścianach i tam jeszcze jedno. I, i chyba przy jednej były coiny, jak się nie mylę.
Hmm.
Bo do niebieskie oczka będziesz musiał zabić, żebyś miał wystarczająco.
No. Ja jestem na hita dosłownie. Nie wiem, czy on mnie nie zabije. I'm gonna risk it, man. Fuck it. You fucker!
Mm-hmm. Strzelił cię pociskiem jakimś. Białym.
Gdybym go dotknął, to bym zginął. Idę po coiny, kurde. Tutaj się idzie?
Zebra... No. I tu.
O.
Uuu, riski.
O, tam oko jest chyba. Nie, nie wiem. Ciężko się te oczka łapie.
Super.
Luigi is gonna save the day, Mario. Don't, don't worry. I just need two red coins and a blue coin for um, an eye. Mister I, that's his name.
Mister I.
To jest... To jest chyba najgorszy poziom dla stu coinów.
To jest nasza naj... No to jest chyba dla nasza najdłuższa misja.
Nie lubię.
Tam, tam chyba jest łatwiej do tego drugiego pójść i zrobić tak dookoła pies.
No i teraz... Najgorsze. Może są tu coiny na górze?
Chyba nie.
Takie pięć coinów milutkich nie ma?
Nie.
Ja bym chciał pięć milutkich coinów. Takie masz pięć coinów, po prostu leżą tu.
No czemu nie?
Gdzie to zmierza w ogóle?
Nie wiem.
Hmm. Od początku trasa.
Idź do skrzydła.
Okej, jak zginę, to zginę.
To jest chyba nasze jedyne coiny, które pozostały.
No. Gdybyśmy żadnych niebieskich nie zabrali, to już w ogóle.
No, bo ja zebrałem jeden, chyba tam zdążyłem, ale nie jestem pewny.
Dobra, niech on na mnie popatrzy. Patrz. Patrz się na mnie. Nie patrzy się. Are you looking?
O, he's looking.
Man, fuck this shit.
<laughs>
Oh, oko, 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 oko. I fucking did it.
Yeah. Easy skibidi.
Dobra, zbieraj za coiny i za czerwone.
Ta. Złapię to. Yes, of course, zapiszę. A, o moja noga!
Ale to nam długo nam to zajęło.
Nie, here we go. No.
No to musimy teraz y, dużo zdobyć. Okej, teraz idźmy do labiryntu te, te dwa może gwiazdki.
Można.
Te, bo są tam przejścia.
Tam można nawet ominąć cały labirynt i zrobić dobry skok, jak się pójdzie na lewą stronę. Au, au.
No.
Let's go, Mario!
Yeah, jestem metal. Tylko ja idę do tej dziurki, ja idę. Eee. U nie to wejść.
No, to tutaj poszedłeś?
Mhm.
Nie wiem, czy jest inne przejście.
Bo tutaj przyszedłem, były dwa. Jest, to, to jest drugie.
Ale tu nic nie ma. Tak? A nie, jest.
Jak nic nie ma.
Never mind. A to tutaj były te coiny, o które ci chodziło chyba.
No, właśnie o tym mi chyba chodziło.
O, Mario będzie się wspinać.
No.
Okej.
Ja spinam się. Ta mechanika jest tak ledwo co wykorzystana w tej grze.
To.
A i tej też były coiny. Czy zabrałeś?
No tylko nie idź na krawędź. Tak, te coiny zabrałem wtedy.
Wiem.
Miałem tak mało życia, że wyszedłem po prostu z tego Toxic Cave. I'm ready, Mario. Double star collect.
pięćdziesiąt gwiazdek, prawie połowa.
Oh yeah.
Teraz chyba z, z jedna lub dwie gwiazdki zostały. No ostatnia.
Oj, ostatnio.
Dobra, spi- wyścig.
Cheater. Obyś zginął.
Uuuu! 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 O! <laughs>
No. Te kamienie mi przesz... Nie, kamienie są ustawione na mnie. No what the fuck?
A i...
I'm gonna die. What a dumbass.
O no! Co tam było? Fuck you.
Jestem teraz nieśmiertelny. I, a i tak dostaję fall damage.
Jestem za wolny!
I'm going to the door.
Jestem za wolny! Ej, za tobą! Luigi!
O, oh, fuck! Czemu mi się skok skancelował?
<laughs>
Nie. Trzymałem za czemu zrobił normalny skok. Motherfucker. O, teraz będzie jeden z moich ulubionych światów.
Ja lubię ten lawa właśnie.
Lava Chicken.
La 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 lawa.
Teraz Mips powinien się pojawić, czy nie?
No. Ej, w ogóle to jest jed- jeden z jedynych światów w jakby w drugim ten.
O, jest.
E, to jest jedyny obraz jakby w tym. Po pierwszym Bowserze, co nie? I przed drugim. Zauważyłeś to?
Jaki o... Co?
No, że y, po pierwszym Bowserze w ogóle nie ma obrazów jakby, to wchodzenie do levela, tylko tutaj jest. Bo tak się wchodzi do Hazy Maze Cave przez jakiś portal.
Mhm.
E, to tego pustynnego przez ścianę, to...
Nie mogę go złapać.
Kur...
A! Where is he?
Tutaj! Uuu, uuu!
Oh. Where are you, little Meeps? Meeps! I'm gonna catch you.
Mipsy. Uślepy zaułek?
O.
Mm.
Tak, złap go jeszcze raz. Oddawaj tą gwiazdkę.
Uuu.
Okay, I'm gonna catch the star. Oh, mamma mia!
Poszłem z Mipsem. Okej, koniec odcinka?
Nie, dwanaście minut jest sobie dopiero.
E, zobacz. Albo w sumie możemy i tak zrobić. Co, co szkodzi. Najwa- Nawet można od razu zrobić, nawet można.
Szybkie gwiazdki.
Ja bym to od razu zrobił i bym w wulkanie zebrał. Ja bym to od razu wziął. No, bo w wulkanie się zbierze ten bonus wow, jak bierzemy sto coinów.
Tak.
I wtedy w wulkanie się od razu dwie zbierze.
Teraz jeden może iść do buli, a drugi też do buli może iść.
A czy...
Dwie różne areny są.
Ale jedna się dopiero chyba po tej pierwszej odblokowuje.
A, to zobaczymy.
No to ja pójdę to tutaj, do Bydgoszczy.
Oh, I'm dead. I'm fucking Fred.
Czekaj, poczekam. Czekam. Tu, tutaj się nie... Tutaj się tylko coiny dostaje.
Eee. Eee. No, a nacisnąłem!
A, hu, ho, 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 ho! Co jest? Co jest?
A, są tutaj.
Co jest? Co jest?
Przegrałeś z nimi?
Nie, ja żadnym nie walczyłem przecież, ja to sp- spadłem z platformy.
Jak?
Ja się nie łap. Dobra.
<laughs> Już łapię, jak tam progresu nie ma.
Mhm. Bo, spa bo spadłem, bo nie umiałem chodzić. Dobra, ty znowu walcz z tymi bully. A ja idę tam znowu, gdzie zginąłem. O nie! Lawa! Lawa!
La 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 lawa.
La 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 lawa! Czy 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 czy
No. Nie, nie wiem, czy tu nie potrzebujesz czapki czerwonej.
No, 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 no! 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 Okej, jest? Fuck! Ja to źle to zrobiłem.
Trzeba mieć czapkę chyba, czy nie?
Dobra, to, to...
Cześć, zabiłem ich i nic nie dostałem?
No bo na tej, tam na czerwoną trzeba. Widzisz na mojej kamerze? Tam jest taka czerwona. Na tej jest.
A.
Tam chyba jakaś strategia z Flying Cup i można było tam przelecieć.
No tak, cały czas o tym mówię.
Tylko próbowałem bez. Ale teraz próbuję z.
O!
No. Mm.
O, o, stop it. Jajko już pokonałem.
Wiem.
Kop! Kop! Kop!
Okej,
Kick him in the nuts!
okay, chwila, jeszcze nie łap, bo jestem blisko już.
Blisko gwiazdki jesteś?
Blisko Flying Cup. Dobra, łap. Cały czas ginę!
On ma M jeden żyć, na minusie jest, minus jeden.
M jeden, Mario jeden, minus jeden.
Minus jeden. You are a fool!
Okej, teraz idziemy tam. Dobra, ja spróbuję. Aha, to tam było. Mm.
Mm. Luigi's gonna show you how to do it.
Okej, Freaky Luigi.
A, no, no.
Jak się nie jakby ci się nie jakimś cudem nie udało, to ja mogę też próbować.
Możesz iść już.
Normalnie nie chce mi się. Ja kiedyś to robiłem. O.
Ta krata jest specjalnie, żeby nikt nie przeleciał, ale można tędy. To teraz do wulkanu. Wulkan jest sto coinów.
No.
I dwie kreski.
No tam były dwie, dwie gwiazdki.
No to można w kolejnym.
No. I padłem z tego odcinka, biję Luigiego.
Fuck you, Mario.